Siemanko, pan Automacik dzisiaj wietrznie, wietrznie, słuchajcie.
Dzień dobry.
Przejechał, przejechał.
A, przyjadą tutaj tak sobie.
Cześć.
Witam.
Co tam się dzieje?
Nie otwiera się, bo ja wcześniej ogólnie kupiłem tą posiadłość i ona działała i po prostu z dnia na dzień przestała działać.
Dobrze z bogatym porozmawiać.
Aha, bogaty. I właśnie tak ja rozbierałem, tam wyjąłem tryb, bo ona się zablokowała.
Jaki tryb wyciągałeś?
Ten do przesuwania. Raczej on tam zeskoczył ze środka, bo nie chciała się odsuwać. I się odsuwa, ale w ogóle na pilot nie łapie.
Jaki tryb ty żeś tutaj rozbierał?
A, ja mam, ale już nie do takich spraw, żeby tam z elektryką się bawić.
<laughs> Co?
Patrzyłem, prąd gdzieś tam dochodzi. Bo się otwierała wcześniej normalnie.
Aha.
Potem właśnie ta dziewczyna, co kupowałem, mówi, że...
To trzeba było wzywać od razu, a nie tam samemu dziobać.
Ja dzwoniłem do pana kiedyś tam.
Tak?
No, pan to mówi, że przyjedzie, przyjedzie, a potem nie przyjechał, a potem patrzę zimno, myślę, dobra, nie będę zawracał gitary, będzie cieplej to wtedy.
To już chuj, <laughs> tak?
Tak teraz wolne, myślę, to teraz.
I co ty żeś tu odkręcał?
Nic, tylko zdjąłem to i tam tryb spadł, to jego nałożyłem i to wszystko, a tak nic nie ruszałem.
Jak tam tryb spadł?
Normalnie ten. Nie chciałeś otwierać i tam w środku plastikowy, to jest, już nie pamiętam nawet.
Na którym?
Nie wiem właśnie, górny ten to jest do bramy tam.
A.
Bo to jest dwa w jednym pilot.
Dobra, to tu.
A tak nic nie ruszałem z elektryki.
Dobra, dobra. Już, jak już silnik wyciągałeś, to już.
<laughs> Co nie?
<laughs>
No tak, to tylko zdjąłem. Wkręciłem to w środku ten tryb, bo ona w ogóle się ten zablokowała. Kawę, herbatę czy coś zrobić?
Nie, nie ma czasu, nie ma czasu.
Nie ma czasu. W domu.
A tu była kiedyś ten przykrywka, czy nie?
Nie, nic nie było. To tak jak było, to tak było.
Nie było tu przykrywki? Od tego?
Nie. Chyba że tam w środku, ale nic nie było. Tak jak było, to tak.
Od enkodera?
No też się dziwiłem, bo zazwyczaj powinno coś być. Sama płytka na wierzchu.
Dobra. Tak. A, okej. A napęd DTM System. Słuchajcie, DTM System Swift 600, 600 albo 600 chyba. Zaraz zobaczymy, bo coś nie cyka fotka.
Zobaczymy, może fotokomórki tylko, bo coś nie cykają.
Tamtą chyba ja odkręcałem. Zobaczcie, ale tam nic.
Nie ma napięcia.
Odkręciłem, zakręciłem i nara. Tylko kable tak powinny być, to?
Te tak, bo niewykorzystane są po prostu, wiesz?
Nie wiem. Myślę, kurde. To wydaje mi się, że tylko odkręciłem, patrzyłem, że tam nic i zakręciłem.
A, no i zajebiście. <laughs>
Patrzę, to już nie moje. Nie moja dziedzina.
No tutaj też nie ma prądu. Nie ma napięcia. Zaraz zobaczymy. Tak, 24. Tutaj coś odpadło? Co to? Nic ważnego, dobra. To? No nie ma. Ale bezpiecznie patrzyłeś chyba, co?
Mhm.
Dobra.
To pierwsze co zajrzałem, to bezpiecznik, a tak reszty nic nie dotykałem.
O. Nie, no i ten jeszcze sprawdzałeś. Bo źle go wpiąłeś.
No. No. Możliwe, bo to w tamtym roku.
Dobra.
Któryś wiem, że był luzem, jak wykręciłem. Mi się wydaje, że ten górny chyba. I mi się zdziwiło, że czemu on w ogóle siedzi.
Bo tutaj lekko, lekko skrzywione.
Tak popatrzyłem, że nic i tego tryba tylko z silnika tam. Myślałem, może pierdoła to i sam zrobię, ale to tam nic. Patrzę, elektryki za dużo nie tyknij. Nie w domu elektryka.
No to...
<laughs> Nie wiadomo. Tutaj za dużo małych kabelków. Co tam? Szmerać.
<laughs> Dobra, to mamy.
O, jest tu. O. No mówię, majster to jednak zawsze tam inaczej.
Zobaczymy, czy te działają.
Ja właśnie nie pamiętam. Ten chyba luzem był, ja myślę, kurczę. To ale patrzę, cały był.
Ale coś nie działa. Albo encoder.
Mhm.
Ale tak jest dziwnie odchylone, żeś albo coś dziabnął, co?
Nie, nie, nic tutaj ten.
Bo ten, widzisz,
To odkręcałem całkiem, zdejmowałem.
czujnik Halla jest zagięty. Widzisz?
Mhm.
Tak pod spód. Bo on tak powinien być, nie? Bo on szczytuje tutaj sygnały z tego kółka, wiesz?
Aha.
Zaraz zobaczymy, czy teraz będzie działać. Gdzie ten pilot?
To właśnie z tym to delikatnie tam brałem.
Dobra, dobra, nie kłam.
Nie, no naprawdę. <laughs> Ale dobrze wiedzieć, że tam takie ustrojstwo.
No widzisz, i teraz już normalnie szczytuje obroty, nie?
Dziękuję. No. Pierdoła.
Ściągałeś i musiałeś, wiesz.
W ogóle ten, jak kupiłem, już nie działał.
A już nie działał, tak?
I zostało, ja właśnie zdjąłem, bo ona nawet odsuwać się nie chciała. Tam tryb to zdjąłem, tam tryb poprawiłem, zaczęła chodzić. I tak popatrzałem, że ten bezpiecznik chyba był przekręcony, bo normalnie nie musiałem przekręcać, on wyszedł.
No ale widzisz, na szczęście działa.
No, git, nie trzeba.
Tu był luźny bezpiecznik, ale głównie to chodziło pewnie o ten...
Oto.
Ja go jeszcze troszkę wyprostuję. Żeby on dobrze tutaj szczytywał. Bo wiesz, bo w tych jak...
Poprzednia właścicielka to miała, chodziło cały czas i zaraz jak ja wziąłem to na tydzień przed zepsuł się. Mówi, bramy to ręcznie, ale mówi, gdzieś ona się przycina. Ja potem właśnie zdjąłem to, patrzę, tam tryb jakoś zeskoczył.
No to właśnie... No.
Ja jego nałożyłem, ten cały silnik.
Ale jak ci tam mógł tryb tam zeskoczyć?
No nie wiem, on jakoś tam dziwnie luz, kurde.
Ale to było rozsprzęglone?
Tak, tak, chyba.
No to bo...
Nie.
No bo jak rozprzęglasz, to ten tryb jest luźny.
No tak, o to chodzi, no. Ja jakoś jego poprawiałem, bo on w ogóle już nie pamiętam, bo to w tamtym roku było. To tylko to zdjąłem, to leciutko, bo widziałem, że z płytką, tylko właśnie zastanowiło mnie, czemu budowy nie ma on.
No dobrze, dobrze. Może w tej wersji nie było, bo tak to była taka...
Może.
No nie wiem, ale...
Tak się zdziwiło, budowa niezabudowana, tak? Ale i możliwe, że gdzieś płytkę to się przygięło.
Tak, się przygiął się ten czujnik Halla i wiesz, i nie szczytywało obrotów i...
No i ten bezpiecznik tam.
No i ten bezpiecznik mały.
Ja git.
Także dobrze, że to tylko taka pierdoła.
Bo już znajomy mi mówił, może płytka to mówię, ty mnie nie strasz.
Bo czasem tutaj jak płytka pada, to właśnie na przykład tylko chce się otwierać, nie? Bo czasem się zdarzało właśnie, że tu tranzystor taki...
A mniej więcej cenowo jak płytka czy coś pada, to jak cenowo w ich tako wygląda? To też wiadomo to jest.
Tu jest w miarę taka, jak cała płytka padnie, ale to rzadko się zdarza, to gdzieś tam z 550 zł, nie? Ale tutaj da się jeszcze dużo naprawić, nie?
Aha. Czyli się nie opłaca ten kupywać nowego nic, tylko po prostu płytkę wymienić.
No ale słuchaj, zanim ten napęd się zepsuje, to wiesz co?
No tak, będzie.
<laughs> To już samemu dożyć.
To nie, te napędy naprawdę, bo to polski napęd.
No właśnie gdzieś sprawdzałem jak wcześniej, bo nie wiedziałem nawet, z czego to jest.
DTM system, bo tu kiedyś naklejka była, wiesz?
Tak, i właśnie nie było, jak kiedyś tam do pana dzwonił, pan mówi, ja mówię, ja nie wiem, mówię, kurczę, naklejek żadnych nie ma, tylko na tym posuwie tam wbite.
No, to DTM. Także będzie działać.
Będzie już jak. No już i tam się świeci nawet lewo.
No, bo mówię, no kurde, coś nie było tego na prądu jakiegoś tam.
Może ten bezpiecznik to.
Luźny. A może że sprawdzałeś i wiesz, nie dopchnąłeś.
Może właśnie, ale wiem, że górnym to na pewno był luzem, bo mnie zdziwiło, że po prostu przekręcać nic nie musiałem, on wyszedł. I patrzę, ten jest dobry. Tego górnego to nawet nie pamiętam, czy nie widziałem. Myślę, będzie cieplej, to dopiero zadzwoni. To też.
Ale adresu nie mam starego jakiegoś SMS-a, wiesz?
Ja na WhatsAppa wysyłałem.
Na co?
Na WhatsApp.
A, na WhatsApp, okej.
Tak myślę, zimno, to tamto myślę nie będę, to potem czas będzie. Patrzę, opinie dobre, to
A, człowiek stara się.
no ja. No trzeba, jak to swoim dużo daje. No. I dobra.
Lampa świeci, świeci, dobra.
Znajomy przyjechał, zrobisz tu w końcu tą bramę? <laughs> Ja mówię, jak zimno, <laughs> nie będę człowieka ganiał. <laughs> W tamtym tygodniu było ciepło, mówi, dzwoniłeś, ja mówię, nie było czasu, sam się ogarniałem ile rzeczy. No i fajnie.